Dzień dobry kochani, witam Was o poranku i zapraszam do naszej codziennej wspólnej gimnastyki do pięciu rytuałów tybetańskich. Witam dziewczyny, które pojawiły się już na czacie. Jest Iwonka, Jolita, Hania i Wiesia, czyli stała ekipa, która melduje się każdego dnia. Dziewczyny, wysyłam Wam moc energii, wysyłam Wam wielkie uściski i cieszę się bardzo, że jesteście. Witam również wszystkie osoby, które nie piszą z nami w czasie rzeczywistym na czacie, które ćwiczą w terminie wcześniejszym, późniejszym, w innym zupełnie czasie niż my i które odzywają się w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za te komentarze, dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę. Dziękuję za to, że możemy stworzyć społeczność osób, które wspierają się wspólnie i motywują do tego, żeby każdego dnia zmobilizować się do ćwiczeń, żeby każdego dnia zrobić coś dla siebie i dla swojego ciała, bo to nasze ciało jest bardzo ważne i w pędzie życia bardzo ważne jest to, żeby się przez chwilę zatrzymać, skupić tylko i wyłącznie na sobie, właśnie na ciele, skupić się na oddechu, posłuchać troszeczkę tego swojego ciała, bo tylko wtedy ono może być zdrowe, tylko wtedy może być silne i tylko wtedy może nas przez długie lata przeprowadzić w komforcie, z radością, bo ta radość w życiu jest niezwykle ważna. Jeżeli idziemy przez życie z radością w sercu, to to życie jest piękne bez względu na to, co spotykamy na naszej drodze. I tego Wam życzę, życzę Wam tej radości w życiu. I dlatego też zachęcam do tego, żeby tańczyć, zachęcam do tego, żeby ćwiczyć, a taniec też prowadzę online, czyli możecie ze mną potańczyć, jeżeli sami nie potraficie się do tego zmobilizować. W każdy wtorek o godzinie dwudziestej. Wtedy właśnie można się ze mną połączyć i potańczyć sobie dla siebie, dla ciała, dla wyrzucenia napięć. I każdego dnia rano można ze mną poćwiczyć, żeby nadać giętkości, elastyczności swojemu ciału i napełnić się energią, bo właśnie to jest efektem ubocznym tych naszych ćwiczeń. Zachęcam Was do tego. Przypominam o wodzie, którą popijamy każdego dnia, małymi łyczkami przez cały dzień. I przypominam o tym, że wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a to oznacza, że nie robimy nic na siłę i to jest niezwykle ważne w tej gimnastyce. A tymczasem zaczynamy od tego, że, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, skupiamy się na sobie i dzisiaj wprowadzamy myśl: czuję się ściśle związana z moim ciałem. Czuję się ściśle związana z moim ciałem i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć powietrze głęboko i napełnić brzuch jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli rozluźniając mięśnie wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy obraca się najpierw głowa, a potem za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść w dół ramiona i łopatki i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Czuję się ściśle związana z moim ciałem. Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Pilnuj bioder, żeby nie uciekały do przodu. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Czuję się ściśle związana z moim ciałem. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami.
I do czwartego rytuału usiądź, rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Czuję się ściśle związana z moim ciałem. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w wersji prostszej ćwiczenia, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Czuję się związana z moim ciałem. Siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Połóż się tak, żeby kręgosłup był przyklejony jak największą powierzchnią do maty, jedna noga ugięta i odstaw nogę jak najdalej od siebie. A teraz pozwól, żeby kolano skierowało się do środka i żeby grawitacja przyciągała je swobodnie. Oddychaj i pozwól kolanu samodzielnie opadać, nie naciskając. To jest ćwiczenie na mięsień gruszkowaty, który pomaga podczas kiedy go rozciągniemy, nie uciska nam na nerw kulszowy i jest dużo lżej, jeżeli chodzi o odcinek lędźwiowy kręgosłupa i krzyżowy.
Pozwól swobodnie opaść kolanu. Oddychaj. Jeżeli czujesz, że za mocno ciągnie, przesuń stopę troszkę bliżej, a jeżeli nie czujesz ciągnięcia, możesz ją oddalić. I teraz za pomocą dłoni podnieś no, kolano w górę, odłóż nogę i druga pracuje. Uginamy, odstawiamy stopę jak najdalej, przechylamy kolano do środka i pozwalamy mu samoczynnie opadać, a cała reszta kręgosłupa jest przyklejona jak największą powierzchnią do maty. I oddychaj. Pomóż ręką podnieść kolano, przewróć się na bok, podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, mięśnie brzucha trzymają sylwetkę. Zaciskaj pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach, pozwól ciału się zrelaksować, chociaż przez małą chwileczkę. I wypuść napięcia z ciała. Oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, Pośladki, brzuch, rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę, pozwól opaść policzkom. Pozwól, żeby ciało rozpłynęło się na macie. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię. I przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I na dzisiaj gimnastyka zaliczona. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za Waszą energię, życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia jutro. Pa!